Psiuńka, to co? Szukasz nowego domu? Chciałbyś do kogoś trafić. Prawda, biedaczku, ty? Prawda. Chodź, chodź, chodź. Patrz, patyka masz. Masz. Pieskiem nie ma większych problemów, bardzo lubi się bawić. Jest też towarzyski, zarówno dla ludzi, chociaż na początku z daleka troszeczkę szczeknie, to potem leci merdając ogonkiem i daje się głaskać. Nie robi też żadnych szkód, chociaż jest ciekawski. Na inne pieski reaguje dobrze i w zasadzie po chwili chce się z nimi bawić. Lubi też bardzo chodzić na spacery, no i biegać. Jeżeli jedzie się rowerem, to on bardzo chętnie towarzyszy.